Ogólnie ostatnio bardzo czuć już klimat jesienny i powoli, szczególnie rano, jak się wychodzi, już czuć tą wilgoć, te zimno w powietrzu, już jest tak, no naprawdę dość zimno <laughs> rano, jak się wychodzi, przynajmniej u mnie. I zazwyczaj, kiedy jest ten taki zmiana sezonu, zmiana pór roku, szczególnie z tych właśnie zimnych na letnie albo letnich na zimne, to zazwyczaj chce się coś zmienić w swoim życiu. No i właśnie o tym jest ten dzisiejszy film.
One, two, three.
Cześć kochani, dzisiejszy film nawiązuje trochę, trochę nawiązaniem, trochę kontynuacją e, ostatniego filmu, czyli ostatniego vloga, w którym również był haul zakupowy. No ogólnie dużo się działo, także serdecznie zapraszam Was do zobaczenia tego filmu, jeśli go nie widzieliście. Ogólnie jestem aktualnie na etapie troszeczkę zmiany koncepcji ubierania się, stylu. Jakiś czas temu, już dość spory, to znaczy osiem miesięcy temu, bo <laughs> patrzyłam na ten film niedawno, yy, robiłam haul zakupowy z metamorfozy mojej szafy, która nie do końca wyszła z tego względu, że pokupowałam faktycznie te rzeczy i te faktycznie rzeczy noszę, które kupiłam wtedy, no ale niestety nie pozbyłam się ostatecznie większości szafy, która była taka dziecinna. Ogólnie wtedy, co prawda, tak jak mówiłam, pozbyłam się rzeczy z szafy, ale tych, które były za małe, za duże, za zniszczone i tak dalej, i tak dalej, ale nie pozbyłam się tych rzeczy, które faktycznie, na których zależało mi na pozbyciu się w trakcie tego filmu i tego czasu, który wtedy był. To znaczy rzeczy, które są dziecinne, rzeczy, które są takie no nie do końca dostosowane do mojego aktualnego stanu, czyli żona, matka i kobieta pracująca. Tutaj ogólnie nie generalizuję, bo są kobiety, które mają trzynaście lat i chcą nosić się jak dwudziestoparolatki, a są kobiety, które mają po trzydziestce i noszą rzeczy z kreskówkami i jakby totalnie nie mam w tym żadnego problemu, bo jakby każdy ma swój styl, ale ja mimo wszystko chciałabym troszeczkę bardziej dojrzalej i dostosowanie do mojego aktualnego stanu po prostu się ubierać. I tak, więcej, więcej po prostu się nie będę tłumaczyć, bo to nie ma sensu, po prostu tak chcę i koniec. Więc dzisiaj przychodzę do Was z takim filmem, w którym chciałabym zrobić troszeczkę metamorfozę siebie, można tak powiedzieć, ale ogólnie chciałabym Wam pokazać, jak chciałabym, żeby mniej więcej wyglądał mój look na co dzień.
I chciałabym się w nim inspirować troszkę stylem aktualnie modnym wszędzie w internetach, czyli clean girl look. Więc co, ja y, teraz pokażę Wam, jak wyglądam teraz i to jest serio strój, który bym nosiła cały dzień dzisiaj w domu, a później będziemy się na przestrzeni czasu tego filmu zmieniać, odmieniać, rozkwitać jak kwiat albo przepoczwarzać się jak motyl. Dobra, trochę przesadziłam, ale wiecie, co miałam na myśli. <laughs> Także bez dłuższego wstępu, bo już tak jest za długi, zapraszam Was do dzisiejszego filmu.
Także tak jak zwykle totalnie nie zwracajcie uwagi na to, co dzieje się za mną, że tam jest Filip, on się tam bawi. Ja teraz pokażę Wam, jak wyglądam aktualnie.
W ogóle ta mrożona herbata, nie uważacie, że to jest taka totalnie taka clean girl, that girl vibe totalnie rzecz? Bo ja tak uważam totalnie. Na wszystkich praktycznie tych zdjęciach, filmikach one są właśnie z taką kawą, jeszcze ze Starbucksa albo właśnie taką zrobioną w domu, <laughs> ale mrożoną kawą. Oczywiście wielorazowa słomka do tego, szklana, szklany kubek, to jest, to jest ten vibe. Ok, także pierwszą rzeczą, którą robimy, jest oczyszczenie twarzy. Nie chce mi się dzisiaj robić totalnie takiego, wiecie, żeby zrobić peeling sobie i maseczkę i tak dalej. Nie chce mi się dzisiaj, więc się nie będę do tego zmuszała, ale wydaje mi się, że może wieczorem sobie zrobię albo jutro. No zobaczymy. Mm, dzisiaj skupię się tylko i wyłącznie na oczyszczeniu twarzy, potem nałożeniu kremów, tak jak zawsze w sumie. No i potem zajmiemy się już make-upem. U mnie praktycznie pielęgnacja jest niezmienna, także tego Wam nie będę znowu pokazywać po raz kolejny już. E, już widzieliście to tyle razy, że po prostu będziecie to widzieć w przyspieszonym tempie.
Jedyna nowa rzecz to jest ten primer z Yoko. Będziemy sprawdzać go. Pierwszy raz go stosuję. I bardzo lekka formuła w porównaniu do tego, co miałam wcześniej. Jest tak, o jak pachnie. Mmm, jak pachnie. Faktycznie taką pianką. Bo to jest ogólnie, pisze na nim marshmallow primer, także on jest taki delikatnie różowawy i nadaje takiego mm, delikatnego połysku. Dzięki temu możecie zrobić właśnie taki glowy look, na którym nam w sumie zależy, jeśli chodzi o właśnie ten makijaż clean girl. Także w sumie nawet spoko. Powiem Wam, że jak na razie jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. Zobaczymy, jak będzie się to um, w czasie, jak to będzie wyglądało w czasie. To znaczy tak, sprawa wygląda tak, że ja nie wiem, czy ja bym go kupiła za tą cenę regularną jego, bo on chyba za dwadzieścia sześć złotych był normalnie, a jest malutki. No zobaczcie, jakie to jest malutkie. I ile tego jest? trzydzieści mililitrów. Ale za tą cenę dziesięć złotych chyba, to jakby spoko. Ok, kolejne te dwie rzeczy, które kupiłam, to są scrub do ust i balsam do ust, także będziemy je też stosować dzisiaj. Ok, taki aplikator zwykły. Ok, zmyłam i nakładamy balsam. Kolor to jest bardziej takie podbicie po prostu koloru ust, ale bardzo ładnie się mieni. Nie daje takiego bardzo mocnego błysku, tak jak wiecie, te takie olejowe balsamy, ale właśnie daje taki delikatny połysk, delikatny, no po prostu tak bardzo delikatny efekt i to bardzo fajnie wygląda. I jak na razie te produkty bardzo zaskakują mnie na plus, także te trzy ostatnie kroki, jeśli chodzi o mój makijaż, będziemy robić już na dole, bo tam mam moje wszystkie em, makijażowe sprawy, więc lecimy na, do innej łazienki, do drugiej łazienki na dole.
Dobra, lecimy dalej z teraz korektorem pod oczy. Znaczy przynajmniej ja go używam pod oczy i w sumie to tyle. Ale tak poza tym to tylko pod oczami. Przenoszę troszkę na nos. To, co mi zostaje na gąbeczce i na powiekę. Ok, lecimy z pudrem transparentnym. Dosłownie troszkę sobie wysypuję, troszkę. Biorę sobie na gąbeczkę i wklepuję w te miejsca, gdzie używałam korektora, żeby tą sferę troszkę zmatowić. Dobra, lecimy z brwiami. To jest moja największa, um, największa zmiana. Nic, próbujemy. Troszkę tego produktu. Biorę szczoteczkę, maczam ją w tym i lecimy troszkę pod kątem.
I później troszeczkę w dół, żeby nie wyglądały zbyt szalenie. Okay, wezmę sobie teraz troszeczkę mm, wacika i naokoło pozbędę się tego produktu. Ok, dajcie znać, czy to wygląda dobrze. Czy lepiej, żebym sobie zrobiła hennę na tych brwiach, albo coś z nimi robiła więcej, jakoś je najpierw pomalowała. Czy ten look jest ok. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać razem z całym make-upem. Lecimy z różem. Ok, mogliście zobaczyć moją reakcję, jak nałożyłam tego produktu i na to wyszło, że można z nim przesadzić i to bardzo szybko, więc następnym razem nałożę mniej, ale jakoś to wyblendowałam, wygląda to ok, według mnie ok. Nałożę sobie troszkę na powieki. Dobra, lecę po rozświetlacz i działam jeszcze już do końca, końcówka. Ok, takich narzędzi też nigdy nie miałam, ale działamy. Ok, to właśnie jest delikatne i mi się to podoba, z tego względu, że jestem początkująca w tym wszystkim, więc to akurat jest na plus. I jedną rzecz, którą już wiem, to chcę sobie kupić jeszcze taki w takich stickach i w kremie, albo w kremie bronzer, bo naprawdę fajny to robi efekt i bardzo mi się to podoba, ten efekt. A ja działam jeszcze z maskarą i kończymy z tym. Ok, teraz włosy. Specjalnie ich wczoraj nie myłam, żeby były takie, wiecie, nie pierwszej świeżości, żeby łatwiej się układało je w tego sleek bana z tyłu. I do tego użyjemy również tego.
And the final product. Okej, koniec wygłupów. Dobra, tak, także ten filmik dobiega końca. Mam nadzieję, że on się Wam spodobał. Dajcie mi znać proszę, jak Wam się podobam w tym looku i ogólnie takim stylu, chociażby te włosy, ten makijaż, no jak ja w tym wyglądam, <laughs> powiedzcie mi. Pomimo wszystko ja czuję się dobrze. Ja ogólnie lubię siebie w spiętych mocno włosach, ale twarz wtedy jest bardzo wyeksponowana i nie wiem, jak się z tym czuć teraz. Dajcie znać, czy pasuje do mnie ten styl, czy to wygląda dobrze. Tak, dajcie mi jakieś rady, jeśli macie, jeśli chodzi o właśnie styl i ubieranie się i to, w czym wyglądać będę w miarę dobrze, bo powiem Wam, że ja jestem bardzo cienka w te klocki. Naprawdę jestem bardzo cienka w te klocki, totalnie nie umiem w styl fa- fashionista te sprawy, no nie, nic po prostu. E, także co? To tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że taki rodzaj troszeczkę inny filmów niż zawsze, takich lifestyle'owo-vlogowych, Wam się również spodobał i życzę Wam miłego tygodnia.